Najlepszy komputer do gier za 4600 zł do zbudowania w marcu 2025. Standardowo zaczynamy sobie od płyty głównej. Sorry za mój głos, jestem troszkę chory, ale nie powstrzyma mnie to przed nagraniem odcinka, także B650 PG Lightning od ASRocka. To będzie nasza płyta główna. Jest to dosyć budżetowy model, ale cały komputer robimy na budżecie, także musimy sobie oszczędzać na wszystkim, na czym się da. Co ta płyta ma w sobie, że wybrałem ją, a nie jakieś inne tańsze odpowiedniki? No co ona ma tu takiego fajnego? Generalnie, co jest bardzo fajne, to że ma obsługę najnowszych Ryzenów, czyli jeżeli sobie w przyszłości zupgrade'ujecie kompa i będziecie chcieli sobie wymienić procesor na najnowszy Ryzen, to oczywiście jest taka możliwość bez wymiany płyty głównej, co jest bardzo w porządku. Przeciętna sekcja zasilania, ale to jest tylko dlatego bierzemy przeciętną sekcję zasilania, ponieważ bierzemy też chłodny procesor i energooszczędny, także ta sekcja zasilania nie jest aż taka mocna nam potrzebna i nie musimy tutaj generować niepotrzebnych wydatków. To jest takie totalne minimum, jakie wystarczy wam po prostu do codziennego użytku i do grania. Następny oczywiście jest procesor. Czekajcie, bo się cena nie odświeżyła. O, teraz. Zajebista cena. Aha, została jedna sztuka. Wziąłem po prostu Morele, bo jest mi wygodniej, ale nawet na Media Expert sobie możecie kupić i to w tej samej cenie w ogóle. Macie dostępne te procesory w wielu sklepach, jak widzicie, mniej lub bardziej zaufanych. Ja po prostu używam Morele, bo mi jest najwygodniej. Także co? Procesor zajebisty, chłodny, energooszczędny, nie wymagający chłodzenia typu Arctic Liquid Freezer 360, tylko wystarczy tutaj chłodzenie, a nie będę wam jeszcze mówił jakie, ale powiem wam za niedługo. A w sumie zrobimy zaraz chłodzenie, tylko wam jeszcze opowiem o czymś tutaj ważnym. Podstawa 6 rdzeni, 12 wątków prawdziwych, nie tak jak w Intelu. OM wersja, co znaczy OM wersja? Nie dostajecie tego procesora w pudełku, takim kojarzycie takie duże pudełka. O, nie dostajecie takiego pudełka, tylko to jest troszkę inaczej zapakowane z tego co kojarzę, ale nie ma się czym przejmować. Procesor jest taki sam, nic w nim nie jest zepsute i przeważnie nie ma z nimi problemów, bo są to po prostu procesory. Także co, no tyle na temat procesora. No i chłodzenie. Chłodzenie jest bardzo zajebiste. Dlaczego? Ponieważ jest to Arctic, jedna z moich ulubionych firm, jeśli chodzi o chłodzenia procesorów. Prawdopodobnie jeszcze nie raz usłyszycie o tej marce w moich odcinkach. Dlaczego Arctic i dlaczego Freezer 36 Black? 36 Black, ponieważ możecie sobie wybrać inne kolory, tylko że tu się ceny różnią, a Black jest po prostu najtańszy. Dodatkowo jest w porządku, bo jest czarny. Ja lubię czarny kolor, przynajmniej na częściach komputerowych, ale nie dzisiaj o tym. Arctic to jest generalnie gość, który musi być najlepszy pod względem wyników zawsze. To jest taki tryhard. Jak macie ziomeczka w CS-ie, którym gracie w CS-a, to on zawsze ma najwięcej killi. Jego nie obchodzi wynik meczu ani nic takiego, jego obchodzą kille, on ma otwierać tabelę zawsze i tyle. To jest dokładnie to, tak jakbym opisał markę Arctic, jeśli chodzi o chłodzenia procesorów, bo nie są to najładniejsze chłodzenia, nie ukrywajmy, ani też nie są najcichsze na pewno, ani też nie są, no cenowo przeważnie wypadają bardzo dobrze akurat. Tu trzeba im przyznać, że cenowo też są bardzo dobre to chłodzenia. Tak jak mówię, nie są to najpiękniejsze chłodzenia, ani nie są też najbardziej ciche, ale też nie są na tyle głośne, żeby to przeszkadzało. Bardzo dobrze wykonane chłodzenie. W tej cenie bije na głowę Ferę 5. Czy Fortisa bije pod względem wydajności? Tego nie wiem, ale chciałbym pewnie kiedyś to sprawdzić, także producenci, proszę mi wysłać części, będziemy robić testy, ale to nie dzisiaj. Jak już chłodzenie mamy obgadane, to idziemy dalej. Szybko sobie obgadamy RAM. To jest ten sam RAM, który poleciłem w odcinku z komputerem do 6000, ponieważ jest to po prostu najtańszy RAM z takimi zegarami, z takimi częstotliwościami w dwóch kościach 32 GB po prostu. Jeżeli chcecie LEDy, okej, także tak, jak widzicie, tutaj mamy najtańszy RAM, ale jest to jednocześnie bardzo dobry RAM, także no najlepiej się pasowuje w nasz tutaj budżet, ale jeżeli chcecie bardzo podświetlenie LED, to zjeżdżacie sobie troszkę niżej i macie XPG, bardzo fajne ramy, Adaty. Nie wiem, czy to z ARGB, czy po prostu RGB, ale generalnie no mają podświetlenie. Jeszcze polecam Lexary, tylko Lexary są chyba droższe. Uuu, bardzo drogie są. To nie, nie polecam ich. One powinny być dużo tańsze. No, to ich nie polecam w takim razie. Goodram tak średnio polecam. Fury polecam, ale nie wiem, czy mają. Nie wiem, czy mają podświetlaną wersję. No Vipery, no to classic, tylko że tu za oświetlenie RAMu. No nie, nie. No nie, po prostu. Te polecam i tyle. Także 32 GB RAMu, CL30 6000. To są liczby, które musicie zapamiętać przy wyborze RAMu. AMD Expo też jakby było, to będzie dobrze. Także co, RAM mamy obgadane. Jeszcze szybko o dysku, parę słów. Ten sam co w komputerze za 6000. Dlaczego? Bardzo znany dysk, bardzo polecany, nieawaryjny. Generacja czwarta, 250 zł za 1 terabajt. Już wam pokazuję prędkości. Tutaj macie prędkości, są bardzo w porządku. Oczywiście jeżeli chcecie sobie dołożyć do lepszego dysku, wrzucę wam tutaj screena z trzema moimi propozycjami, żebyście mieli, które dyski ja polecam, które ja bym włożył do takiego komputera i znajdziecie je bez problemu w internecie w cenach podobnych jak na screenie. Idziemy dalej. Tutaj jeszcze zasilacz szybciutko. Dlaczego ten i dlaczego 700 watów? 700 watów, ponieważ będziemy mieli dosyć prądożerną kartę graficzną i chcemy mieć zapas mocy. Czy 600 watów by wystarczyło? Prawdopodobnie tak, ale czy jest ryzyko, że po rozbudowie takiego kompa 600 watów wam nie wystarczy? No jest. Także weźmiemy 700 watów. Cenowo się to jakoś bardzo nie różni, a chcemy mieć ten bezpieczny zapas jednak mocy, żeby ten zasilacz pracował sobie w fajnym tutaj, no żeby miał zapas mocy po prostu, tak? 300 zł za nowy zasilacz 700 watów, sprawdzony, też widzicie, że tu opinii nie brakuje i ja też go polecam i ja sam go posiadam i właściwie jest wsadzony do komputera, na którym to nagrywam i ten komputer już 2 lata chodzi praktycznie niegaszony, także myślę, że to mówi samo za siebie. Jest to oczywiście niemodularny zasilacz. Jeżeli byście bardzo chcieli modularny zasilacz, to oczywiście trzeba dopłacić niestety w tych pieniądzach modularnego zasilacza, czyli bym się bał kupować. A modularny zasilacz, jakiś alternatywę w dobrych pieniądzach wam też rzucę tu na screenie. No i zasilacz mamy obgadany, to lecimy dalej. Zostało nam jeszcze, wiem co nam zostało. Karta graficzna 7800 XT. 7800 XT za 2150 zł. Dlaczego nie RTX 4070? Ponieważ w internecie zostało bardzo mało już modeli i zostały przeważnie te modele, które się nie sprzedawały, jakieś gigabajty, MSI, Ventusy jakieś i po prostu sam syf, którego bym nikomu nigdy nie polecił. Także nie polecam wam RTX-a nawet dopłacając, bo po prostu się to nie opłaca. A jeżeli chcecie RTX-a koniecznie, to wejdźcie sobie na OLX. Sorry za mój głos, naprawdę już mnie trochę gardełko boli. Wchodzicie sobie na OLX-a i sobie po prostu szukacie. Tak jak widzicie tutaj, 4070 od Asusa za 2000 zł, to samo 2200 zł, 2350 zł. To są dobre ceny jak za używki, jeżeli są to nowe używki, w sensie, że mają tam maksymalnie rok, mają jeszcze gwarancję producenta i to jest sprawdzony zakup. Ja tego nie będę wszystkiego sprawdzał, ja wam tylko pokazuję alternatywę. O, proszę, TUF Gaming RTX 4070. Nie są to wersje super, więc mają na pewno ponad rok, dlatego uważajcie z takimi zakupami, żebyście się po prostu nie nadziali na minę. Z tymi nowymi kartami to też proszę uważać. Generalnie na OLX-ie to bardzo trzeba uważać, jak się coś kupuje droższego, ale mam nadzieję, że o tym wiecie. Także co, jeżeli RTX to tylko 4070, 3080, 12 GB już się raczej nie opłaca kupować. Kurczę, no bo no już jest to troszkę przestarzała jednak technologia. 4070 jest jeszcze taka w miarę świeża, także mogę wam ją śmiało polecić. Także co? Karty graficzne mamy obgadane, ale pogadajmy o tej karcie graficznej. Dlaczego konkretnie ta? Ponieważ ma długość, która sprawia, że się tam mieści w obudowie. Jest to Sapphire, czyli dosyć dobra marka, jeśli chodzi o karty graficzne. Co jest jeszcze fajnego w tej karcie graficznej? Oczywiście wydajność, ponieważ jest to dosłownie kombajn. 16 GB pamięci VRAM. Nie pamięci RAM, tylko pamięci VRAM. Dwa wentylatory, co prawda, ale nie martwcie się, karta jest tak skonstruowana, żeby się nie grzać jakoś bardzo. To jest taki tłusty kawał elektroniki, że spokojnie tutaj ciepło będzie odprowadzane skutecznie, także tego się też nie ma co bać. Teraz jest w ogóle jakaś promocja, że jest stówę taniej, jeśli dobrze widzę. Nie będę ingerował w to. Generalnie chodzi o to, żeby brać 7800 XT, nie 7700 XT, bo widzę dużo tych takich budowniczych komputerowych polecają 7700 XT do połączenia z 7500F Ryzenem. Dużo lepiej jest wziąć tą kartę, ponieważ jest niewiele droższa, a jest mocniejsza i to sporo. Oczywiście linki w opisie. Lecimy do ostatniego elementu, jakim jest obudowa. Obudowa. No niestety, budżet nas nie rozpieszcza, także obudowa ukochana przez komputerowych handlarzy, że tak powiem, ponieważ jest śmiesznie tania jak na to, co oferuje. I oczywiście, jak widzicie, jest tutaj 30 cm na kartę graficzną. Ona jest bardzo krótka, ta obudowa, dlatego bierzemy wersję z dwoma wentylatorami. Jeżeli bierzecie sobie ogólnie małe obudowy, to sprawdzajcie to, żeby wam ta karta graficzna później weszła. I generalnie druga rzecz, na którą zwracacie uwagę zawsze przy wyborze obudowy, jeżeli bierzecie chłodzenie powietrzne, idziecie sobie tu niżej i szukacie wymiaru o tego. To jest wymiar Fortisa 5 od Endorfy, a że Arctica bierzemy, który jest niższy, to spokojnie się wam mieści, tak. Mam nadzieję, że za tą ceną idzie jakaś jakość, nie jest to taka papierowa obudowa jak niektóre.
spotykane. A jeżeli oczywiście macie budżet, żeby sobie dołożyć do tych 5000 i za 5000 zbudować komputer, to oczywiście poleciłbym wam jednak zmienić tę obudowę. Ta to jest takie kompletne minimum, które wam wystarczy, a wszystko wyżej będzie po prostu tylko lepsze, tak? Także mamy cały komputer złożony. Koszyk wyniósł dokładnie tyle. Jest jakiś kod teraz na nie wiem na co właściwie i nie wiem na ile, no ale na dzisiaj cena się zgadza, tak? Wszystkie części oczywiście będą w opisie. No, także co, zadanie wykonane. Ja idę to zmontować i idę grać w CS-a. Pozdro.